Siema, siemano moi ulubieni widzowie. Um, jest nas tylko czterech, w sensie was jest czterech na moim kanale. Mam nadzieję, że będzie nas więcej. Dzisiaj kolejny odcineczek, drugi odcineczek z śmiesznych TikToków, także zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Jeżeli to więcej niż cztery osoby oglądają, które mnie subskrybują, to zostawcie suba i lajka. Najlepiej. Dzięki. A teraz już zaczynamy do pierwszego TikToka.
Za kółko. Co z tego, że nigdy nie jeździłeś? Po co nam plac manewrowy? Trzymałeś kiedyś kierownicę?
Tak.
No i super. Wiesz, gdzie jest pedał gazu?
Tam.
Wiesz, gdzie jest hamulec?
Tam.
No i dobra, tyle ci starczy. Nie mamy skrzyni biegów, najwidoczniej dostaliśmy automata.
O, nice.
Więc włącza silnik, tylko weź tam tego, otwórz okno, weź mu krzyknij, żeby sobie poszedł.
E, spierdalaj stamtąd! <laughs> Akumulator chyba rozładowany.
Raczej nie chcesz współpracować. Zjebałeś już coś. Siadaj, za kółko.
Eee, także trochę, trochę było to śmieszne, ale lecimy do następnego TikToka. Jesteśmy już w następnym TikToczku, e, więc lecimy.
Pan Bóg mój, Pan, Pan mój Lord, miłościwy jest ino.
O kurwa!
To jest. Jedna połowa jest zielona, a druga niebieska. Żaba w dżinsach. Jaki jest najlepszy prezent dla Anglika? Prezent perfekt. Czym różni się blondynka od żaby? Żaba czasem kuma. Co robi człowiek leżący na chodniku? Słucha płyt. Jasiu, dlaczego twój kot nie ma ogona? Bo jest głuchy. Jak to? Ano leżał na trawniku i nie słyszał kosiarki. Jak żegna się Staś z Nel? Panel. Cześć. Co jest czerwone i źle działa na zęby? Cegła. Bajka o pierzu i selerze. Mama pierze, a ja selerze. Jak się nazywa chemiczna małpa? Chlorangutan. To jest. Jedna połowa jest
No to był kolejny śmieszny TikToczek, mam nadzieję, że wam się spodobały. Um, I piszcie w komentarzu, czy chcecie dalej na przykład, bo ja na przykład wolę nagrywać Madfoota, bo Madfoot mi się bardziej lepiej nagrywa um, a niż te właśnie TikToki śmieszne, bo w większości to są takie średnie, ale no mam nadzieję, że wam się spodoba i nie wiem, zrobimy za kolejne cztery odcinki z tego serię lub po prostu jeżeli będzie dwa, laj- dwa lajki w górę, to robimy dwie łapeczki w górę, to robimy kolejną serię. Jak będzie mniej, to już nie robimy. No chyba, że zrobię sam z siebie. <laughs> Dobra, lecimy do kolejnego.
zielona, a
金钱看齐，墙上写着。
Więc to był koniec.
Dorą.
Lecimy do kolejnego.
Dorą. Gorąco jak Tijuana, ej, hasta la vista mañana.
Ty kurwo jebana! H w języku hiszpańskim jest nieme, kurwa! Jest nieme! Widzisz H? Ignorujesz, kurwa, tak jakby tam... Wyobraź sobie, że H to jest mózg Moniki. Nie istnieje, kurwa, nie istnieje! Nie czytasz tego! Hasta la vista! Hasta la vista! Nie! Hasta la vista, kurwa!
Dorą.
Więc y, to chyba było na tyle. To nie, to chyba tyle tylko przygotowałem. Mm. Tylko tyle przygotowałem tych filmów, no ale... Dziękuję za oglądanie i do widzenia. Siemano! E, jeszcze jedno. Nagrywam to o jedenastej dwadzieścia trzy. O kurwa. A nie, to w sumie dobrze. O jedenastej dwadzieścia trzy mam jeszcze zamiar nagrać jeszcze jeden odcinek w tych godzinach, bo gdzieś koło dwunastej wychodzę z moimi ziomami. I ogółem mam film, jak naprawdę <laughs> rozpierdalaliśmy. Kurwa, całe... Kurwa, jeździliśmy fotelem po ulicy i, i, i robiliśmy helikopter. Mój, mój kolega przez chwilę latał. No. I dobra. Może dzisiaj jeszcze jakiś film będzie. Wieczorkiem. Tak, myślę, że jeszcze z Matfuta będzie dzisiaj. Dziękuję. Siema.